Siemano, dzisiaj pokażę wam moim zdaniem ciekawą rzecz, którą zbudowałem, ale najpierw zrobimy sobie krótkiego giveawaya. Jeżeli chcesz wygrać jakąś z takich broni na poziomie mocy 8.2, to zasubskrybuj kanał z dzwonkiem, zostaw łapę w górę, zostaw w komentarzu napisz swój nick Fortnite, a może ty wygrasz. Dobra, bez zbędnego gadania zaczynajmy. Tu się zrespawnisz. Ja cię sobie wyskakuję, nikt oprócz mnie nie może wziąć ninja. Robię ci tu drzwi, wychodzisz, zamykam. Idziemy sobie tu. Tu dajesz zapłatę za wejście. Dajesz. Wychodzimy sobie. Kurczę. Zamykam. Idziemy dalej. Po następną osobę i tak dalej. Idziemy sobie tutaj po wojny magazynowe. Tu są wojny magazynowe. Tutaj mamy ruletkę. Tutaj mamy licytację. I co? Może tu będzie więcej minigier, ale to zależy od was. Jeżeli będzie dużo osób z tego korzystało, to znaczy, że wam się podoba. Żeby tutaj wejść, oczywiście musicie wysłać mi zaproszenie do Fortnite i zapraszajcie też swoich znajomych, żeby było więcej zabawy. Aha, jak zaprosicie jakichś znajomych, to polecam, żeby wysyłali mi zaproszenie, bo wtedy będę mógł przynajmniej ich zgłosić, jeżeli mnie oskamują. Więc co? Czekam na was i elo.